Siemaneczko, w części drugiej wchodzimy do kserofity, tak jak macie w tytule. Uwaga.
Sawanna afrykańska.
Uwaga, cuda. Jakie kamyczki tutaj mają. Idziemy po kolei. Co tu ciekawego? No i Jola pierwsza. No tu troszeczkę w koło będzie przejścia. Kierunek zwiedzania. Idziemy. Chorisia speciosa. Minęliśmy.
Kamienie.
Kamienie, kamienie. Ale jakie cykaski, czy co to znowu? Nie ma nazwy. Troszkę chyba podchorował albo... Co, Jola?
Daktylowiec leśny, zobacz.
Daktylowiec leśny.
Matko, jaki wielki.
Aha, tutaj.
Zobacz tu.
Tutaj to jest duża wilgotność.
No.
Patrzcie na to. Ogromiasty.
Ty, a to nie jest ten?
Co? Nie, to nie jest plumeria.
Plumeria?
Nie, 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 nie. Podobna, ale pewnie też mają gdzieś plumerię. Znając życie. Euphoria, drupi... Dobra, nie będę czytał. Bo te nazwy to są naprawdę... No podlewanko było niedawno. Zobaczcie Jolę, zobaczcie tego grubasa.
Palma butelkowa.
No dalej nie podchodź, bo nie zaraz gdzie tu tepczysz. Nie wolno. No, ciekawa. Jaka to palma?
Butelkowa.
Butelkowa palma, słuchajcie. Butelkowa palma. No, wygląda jak butelka.
No.
Palma butelkowa, a tutaj jaki konkretny, wielki. Nie wiem, co to jest.
E, C, P, coś tam.
Tutaj akacja czernista. Nie wiadomo, co wam pokazywać, wam powiem, ale przelecimy wszystko w miarę. Tu Jola znowu jaka lożka, zobaczcie, z ręką. Piękne są.
Jaki ogrom.
Jaki kaktosior albo wilczomlecz. Euphoria, tak? Mhm. Zobaczcie, jakie one rosną. Jak mają gdzie. Zobaczcie. <laughs> Bo sam dach. Oczywiście są podwiązane.
To jakie.
No. Pokaż się, Jola, przy tym. Ja pierdzielę, ale będą zdjęcia.
No.
Nie wiem, czy mi tych dysków zabraknie.
Będziesz wycierał? Aha, później zdjęcia zrobisz.
Ja już wszystkie materiały z tej podróży jak wrzucałem, to myślę, że 100 giga to już pękło. Naprawdę. Jaka znowu palemka butelkowa. No, palmiarnia w Gdańsku to jest taki pikusiek, nie? I jeszcze tam zarżnięto daktylowca, moim zdaniem, raczej już nie odbije. Po prostu przemilczę to. Tu jest widać wszystko zadbane, mimo że palmiarnia ma stare szyby.
Tych kaktusa.
No.
O matko.
Ale myślę, że przyjdzie czas i tutaj wszystko powymieniają te szyby. Poznań jest dużym miastem. Na pewno ich stać, żeby to powymieniać.
O matko boska.
No podejdź tam, Jola, dalej.
Nie wiem się.
Zobaczcie.
Brak tu jeszcze, Jola, takiej muzyczki, nie?
No.
Jakby sobie grało. Takie, wiecie, dźwięki, jak czasem w filmy podkładam. O, <laughs> chodeweczki stoją.
Baobab.
Gdzie?
Które to?
Baobab ten na środku może.
Taki pień, ale nie widzę.
Możliwe, że to jest te drzewo tu. Tylko że kiedyś to się nie zmieści, ten baobab tutaj. Lecimy dalej.
Jakie kaktusy.
Patrzcie tutaj. Jakiś sprytny.
Zobacz.
No. Dla kaktusiarzy coś. Staram się nie majtać, wiem. W 60 klaciorach jakbym nagrywał, ale uwierzcie, że przegrzałby się. Jak zwykle. Tutaj mimo, tu jest duża wilgotność, to może dlatego da się tak nagrywać. Chociaż w 30 klatkach w 4K. Ja to zawsze pieprzę to w kółko, prawda, widzowie? No ale ja lubię jakość. Lubię jakość po prostu. A nie trzęść. O, tutaj to dżungla prawdziwa. Zobaczcie. Cyk, pyk.
Jakaś alokwizja.
Kaktusy. Kaktusy to wilczomlecz jest, Jola. To ten, co my chyba mamy. Trójżebrowy czy który.
Nie.
<laughs> Tu się robi ciasno.
Woda, złoto.
Co? Zapach zawiązany z kwitnieniem. Aha. O.
O nie.
Pachypodium.
Gdzieś to coś widziałam. To.
Pachypodium. Ej, a to my to nie mamy?
Coś mam tam nazwę.
My tego nie mamy?
Nie wiem. A, to nie są te kwiatki?
Co ten kuje?
Tylko że to jest wielkie.
Nie, ten co kuje, te kaktusiora co mam.
Nie wiem.
Palma madagaskarska, jak się nie mylę. No to mamy to. Zobaczcie, jakie grube. To fajnie rośnie w szklarni u nas. Tu znowu jakieś wynalazki przepiękne, wielkie, zobaczcie.
Patrz, jaki ten. Wielgaśne. Dwa aż trzy.
Wow.
O, przecież to ma ze setki lat.
Nie wiem. O, cała kanaliza nawet pod spodem. Wszystko pokażę, kurde. Patrz, jaki włochacz, ty.
No.
Co za palma?
Koko.
Palma. Kokotrita, co? Dobra, ja zrobię wam zbliżonko, proszę. Żebym nie kaleczył. I patrzcie teraz. Jaki włochacz.
Fajnie. Tylko u góry.
Włochacz. No. Tam jakie grube, Jola, zobacz. Ja pierdzielę. Tylko czekajcie, co to jest? Nie wiem, czy będzie widać. Myślę, że będzie widać. Co tu mamy? To jest... O, woda.
To sobie zdjęcie zrobię.
Makro ozamia. Zobaczcie z Jolą. Ale was zasypię zdjęciami. No ale wiadomo, kanał roślinkowaty. O, Jola, porobimy zdjęcia, najpierw filmy obskoczymy.
Ale ja siostrze wysyłam.
A, no to potem wyślesz. Dawaj, dawaj.
Zobacz tutaj, ale to jakieś sztywne to wszystko.
No, nie dotykamy, tak staramy się nie dotykać roślin.
Tu jaka fajna palma.
Bismarckia nobilis. Och, to co Jacek ma.
A, ty, to ma.
Jacku, jak oglądasz, Jacek z Tropikalny Ogród YouTube, patrzcie. Bismarckia.
Jakie dzidy. Jakie dzidy.
To jak normalnie dzbanek.
O Boże, nie. Tak, nie, to też nobilis. A tutaj, tu jest, zobacz jaka nobilis.
Tak.
Patrzcie, Bismarckia nobilis. Jaka ogromiasta. No tego bym się tutaj nie spodziewał. A jednak. To.
Łeb już mnie boli od tego zadzierania.
Oj tam, o jaka Jerez Special.
Tu, kolczasta.
No, jakie kolczuchy, co?
No.
No to już po sam dach. Dobra, lecimy dalej. O, tu są te. Zapomniałem nazwę. Nie pielgrzym, ale podobne. O, znowu chyba Bismarckia nobilis, no. Nie no, dzidy są potężne. Potężne są. O, Delonix regia. O, płomień Afryki. Zobaczcie, jakie wielkie. Co się w Polsce tak sprzedaje.
To drobne?
Ciekawe, jak, tak, jak będzie kwitnąć, to dopiero będzie czad. No. Ile stopni tu? 22 stopnie pokazuje. Kolejna konkretna, wielka.
Nie byliśmy.
Wielka makrozamia.
O, jakiś wiatr.
Gadziny.
Koczan.
Bigocz. Co? Biczogon.
Miczowan. Patrz, siedzi zielony.
Grzeje się. A, tu jest, no. O, to.
Ale ledwo go widać.
Smokowiec właściwy. Tylko co tu pokazać, nie wiem. To chyba to.
To chyba.
No. Dobra. Czyli tak, to jest koniec drugiej części. Lecimy w następną. Muszę to podzielić, żeby mi tutaj się telefon nie wysypał. A druga sprawa, potem uploadowałbym ile czasu. Zobaczcie. Piękne.
Jakaś kola. O matko boska.
Kola?
No, może kole robią z tego, ale nie wiem.
Wysoka kola. Bardzo wysoka kola. Dobra. Także kolejna część już wkrótce. Numer 3.